Pani dyrektor, przed chwilką podpisała Pani umowę na dofinansowanie ze strony miasta. Proszę mi powiedzieć, na co te środki szpital wykorzysta?
Szpital wykorzysta środki przede wszystkim na zakup leżanki z pomiarem i z wagą ciała, czyli dla pacjentów, którzy przyjeżdżają do nas karetkami, często leżący, bez możliwości postawienia ich na wagę i zważenia zarówno wzrostu, jak i wagi, ale też wymienimy część łóżek na oddziale wewnętrznym, gdzie leżą również pacjenci trudni, z ciężkimi chorobami, z wielochorobowością, gdzie ta opieka nad nimi jest utrudniona. Jeżeli te łóżka nie są dostosowane do ich stanu zdrowia, no to robi się jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej cięższe, tak?
Czy to duże wsparcie dla szpitala ze strony miasta?
Każde wsparcie jest duże. Dziękujemy za każde wsparcie. My właściwie nie mielibyśmy żadnych możliwości poprawy infrastruktury. Mówimy tutaj o środkach trwałych, gdyby nie właśnie wsparcie gmin, miast, tutaj tych okolicznych, których pacjentów hospitalizujemy. Więc każde wsparcie jest ważne, za każde dziękujemy i zawsze prosimy o jeszcze.
Kiedy zakupy w takim razie, kiedy pacjenci już rzeczywiście będą mogli z tego sprzętu korzystać?
No. Myślę, że potrwa to około 2 miesięcy, no bo musimy rozpisać konkurs, musi zostać przeprowadzone całe postępowanie ofertowe, tak żeby wybrać najkorzystniejszą ofertę, zarówno pod kątem parametrów kupowanego sprzętu, jak i ceny.
To już kolejne wsparcie ze strony miasta, czyli dokładamy kolejną cegiełkę do tego, żeby pacjenci mieli lepszy komfort.
Tak, to prawda, to po raz kolejny, któryś rok było przerwa, ale dokładnie nie pamiętam kiedy, ale rzeczywiście w poprzednich latach również miasto wspierało szpital w takim normalnym funkcjonowaniu codziennym przy zakupie infrastruktury nowej.
Panie prezydencie, miasto dokłada swoją cegiełkę do szpitala, do tego, żeby pacjentom było lepiej, bezpieczniej.
Zdrowie jest najważniejsze. Dodatkowo na terenie miasta funkcjonuje szpital wojewódzki w Bełchatowie. Jest, można powiedzieć, naszym oczkiem w głowie z racji tego, że po pierwsze jest ważnym elementem systemu ochrony zdrowia regionalnym, bardzo ważnym, jak można powiedzieć nawet kluczowym, a z drugiej strony trzeba sobie jasno powiedzieć, że Szpital Wojewódzki w Bełchatowie jest również największym pracodawcą w mieście Bełchatów, więc te relacje, dobre relacje, które mamy, są niezbędne, są konieczne po to, żeby z jednej strony poprawiać komfort opieki zdrowotnej, a z drugiej strony po to, żeby szpital się rozwijał, po to, żeby zatrudniał jeszcze więcej osób i dawał jeszcze więcej miejsc pracy.
Czyli stawiamy też na komfort, na profilaktykę, na to, żeby po prostu było w szpitalu coraz lepiej, mimo tego, że to nie jest placówka miejska, prawda?
Oczywiście, no wiadomo, że system ochrony zdrowia ma bardzo duże potrzeby. W tym roku skoncentrowaliśmy się na tym, żebyśmy mogli kupić specjalistyczne łóżka, czy to do SOR-u, czy również na oddział wewnętrzny, więc miejmy nadzieję, że pacjenci regionu bełchatowskiego czy całego województwa będą mieli okazję w sposób możliwie najbardziej komfortowy zauważyć to wsparcie ze strony miasta. Oczywiście, jeżeli taka konieczność będzie, ale ze zdrowiem różnie bywa. To jest najważniejsza rzecz w życiu. Wszyscy sobie przy różnych świętach życzymy zdrowia. To ja mogę życzyć, żeby najlepiej, żeby nie skorzystać z tych leżanek, ale jeżeli już będzie taka konieczność, to miejmy nadzieję, że będzie to komfortowa oferta ze strony szpitala przy współpracy z miastem.